Od dwóch miesięcy obowiązują przepisy, które pozwalają, szczególnie większym miastom, na podniesienie opłat za postój w strefie płatnego parkowania. I miasta już takie podwyżki planują, a niektóre nawet je wprowadziły. W większości jednak nie śpieszy się z tym i odkładają je na kolejny rok. Dlaczego? O tym i kilku innych sprawach związanych z płatnym parkowaniem w dzisiejszym węźle przesiadkowym. Bartosz Jakubowski, zaczynamy.
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat. Do kogo należy czarna Alfa Romeo, która blokuje wjazd na mojej fury?
Do kolegi. I do mnie.
Możesz coś dla mnie zrobić, Kogusiu? Przeparkuj wasz samochodzik.
Tego akurat nie mogę dla ciebie zrobić. Ale mogę dla ciebie zrobić coś innego.
piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku to dzień, w którym po prawie szesnastu latach limity górnych stawek za parkowanie delikatnie wzrosły. A to dlatego, że zostały uzależnione od wysokości minimalnego wynagrodzenia. Od dwóch miesięcy maksymalna stawka, jaką samorząd może zażądać za pierwszą godzinę parkowania, wynosi bowiem zero przecinek piętnaście procent minimalnej pensji, która aktualnie wynosi dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych brutto. W dwa tysiące trzecim roku, kiedy rządząca koalicja S L D Unia Pracy przegłosowała do niedawna obowiązujące przepisy, te, które limitowały stawki za parkowanie do trzech złotych za pierwszą godzinę, minimalna płaca wynosiła tylko osiemset złotych. Gdybyśmy zatem przyłożyli obecne przepisy do ówczesnej płacy, to godzina parkowania w dwa tysiące trzecim roku mogłaby kosztować maksymalnie złoty dwadzieścia. A gdybyśmy przyłożyli ówczesny stosunek maksymalnej stawki za parkowanie do minimalnej płacy i próbowali na tej podstawie ustalić aktualny limit, to otrzymalibyśmy kwotę dziewięć siedemdziesiąt pięć. Ale wróćmy do rzeczywistości. Po szesnastu latach realna waloryzacja limitów stawek za parkowanie wyniosła dwanaście i pół procent. Minimalne wynagrodzenie wzrosło w tym czasie o sto osiemdziesiąt jeden procent, środkowe, czyli mediana o sto piętnaście procent, przeciętne o sto jedenaście procent. No, wiecie, o czym mówię. Stawki za parkowanie na publicznych parkingach kompletnie rozjechały się z naszymi zarobkami przez ten czas.
No, było to zresztą do przewidzenia, jak w każdym przypadku, kiedy w ustawie zapisuje się niewaloryzowane kwoty złotych, sztywne kwoty. No, ale skoro już grzebiemy w historii, to może pamiętacie, kto był autorem tych słów?
Chcę powiedzieć o kwestii, która wzbudziła sporo emocji. To jest kwestia parkingów, a właściwie przygotowywanej przez ministra administracji we współpracy z samorządami ewentualnej zmiany, która miałaby uelastycznić, to znaczy zwiększyć de facto uprawnienia samorządu terytorialnego, jeśli chodzi o kształtowanie opłat parkingowych. Zgadzam się z obawą, że w dzisiejszych warunkach, kiedy samorządy cierpią na brak gotówki, to uelastycznienie mogłoby oznaczać po prostu zwiększenie tego haraczu wobec kierowców parkujących w miastach. W dzisiejszej rzeczywistości, nie mam wątpliwości, może to po prostu oznaczać wyraźne zwiększenie opłat dla polskich kierowców. Na pewno nie dopuścimy do tego, aby doszło do takiej zmiany przepisów prawa, które umożliwią proste nałożenie większego haraczu, czyli podwyżek. Na pewno znajdziemy takie rozwiązania, które spowodują, że nie będzie możliwości uderzenia Polaków po kieszeni, jeśli chodzi o parkingi.
Kto na bieżąco śledzi krajową politykę, nie będzie miał większego problemu z identyfikacją osoby, która te słowa wypowiedziała. A oczywiście chodzi o byłego premiera Donalda Tuska, który w dwa tysiące trzynastym roku skutecznie zablokował waloryzację limitów stawek za parkowanie. Przy okazji można zobaczyć, jaką drogę przebyliśmy od tamtego czasu w debacie publicznej. Dziś, na całe szczęście, nawet najbardziej przywiązani do parkowania za grosze mówią znacznie łagodniejszym językiem, jak na przykład cytowani przez Rzeczpospolitą przedstawiciele prosamochodowych organizacji. Link do tekstu Rzeczpospolitej w opisie odcinka oczywiście.
Rozumiem potrzeby samorządów, ale alternatywą dla pozostawienia auta w prywatnym garażu powinien być transport zbiorowy, a z jego funkcjonowaniem bywa przecież różnie.
No cóż, jakoś dziwnym trafem rząd nie wskazuje samorządom maksymalnych cen biletów w publicznym transporcie zbiorowym, ani minimalnych standardów obsługi komunikacyjnej. No, ciekawe dlaczego. Z kolei inny z przedstawicieli miłośników spalin i blachy mówi tak.
Jeszcze przez kilka lat nie będę mógł sobie pozwolić na pozostawienie auta w domu. Powód? Rozwożę rano trójkę dzieci do szkół i przedszkoli. Po południu je stamtąd odbieram. W międzyczasie jestem w pracy i w mojej sytuacji rotacja miejsc, czyste powietrze i budżet włodarzy mnie nie przekonują.
Okay, boomer.
Z dziennikarzy chyba jedynie redaktor Tomasz Żółciak z Dziennika Gazety Prawnej zdobył się na argumentację rodem z poprzedniej epoki, komentując planowane w Warszawie podwyżki stawek za postój słowami o strefach parkingowych dla bogaczy. W tekście padają słowa o rewolucji parkingowej i świętym oburzeniu, ale to dopiero początek. Redaktor Żółciak postawił bowiem tezę, jakoby podwyżki opłat za parkowanie miałyby doprowadzić do gniewu społecznego w porównywalnej skali do tego, do jakiego doprowadzili radni Warszawy i była prezydentka Hanna Gronkiewicz-Waltz, podnosząc w dwa tysiące trzynastym roku ceny biletów komunikacji miejskiej. Pewnie pamiętacie tą sytuację, albo może nie.
Tak czy owak, wedle danych Barometru Warszawskiego, w mojej, nie tylko w mojej opinii, to jest najpełniejsze badanie opinii społecznej warszawiaków, co ważne warszawiaków, a nie mieszkańców warszawskiego obwarzanka. Jesienią dwa tysiące trzynastego roku pięćdziesiąt dwa procent mieszkańców Warszawy codziennie korzystało z komunikacji miejskiej. Z samochodów jako kierowcy i pasażerowie łącznie trzydzieści dziewięć procent. Jedynie dziesięć procent w ogóle nie korzystało z komunikacji miejskiej, a prawie połowa w ogóle nie kierowała samochodem. Dziś, to cytuję najnowsze badania Barometru Warszawskiego, jest podobnie, z tą różnicą, że codziennie użytkownicy samochodu to już tylko dwadzieścia osiem procent. A przez ostatnie sześć lat nawet taki koronny postulat w branży transportu, jakim przez lata była budowa obwodnic, ustąpił na rzecz rozbudowy sieci metra w tym badaniu, w Barometrze Warszawskim. I no, wydaje mi się oczywiste, że w takiej sytuacji można powiedzieć, że warszawiacy nie wyobrażają sobie życia bez transportu publicznego, e, ale połowa z nich w ogóle nie prowadzi samochodu, a jedna trzecia w ogóle z niego nie korzysta nawet jako pasażerowie. Oczywiście Warszawa to nie jest cała Polska i w Polsce udział ruchu indywidualnego ogółem jest dużo większy, ale wróćmy do meritum sprawy. Redaktor Żółciak twierdzi, że podwyżka opłat za parkowanie sprawi, że strefy płatnego parkowania będą strefami dla bogaczy. Stawki za parkowanie w stolicy osiągnęły poprzedni ustawowy limit w dwa tysiące ósmym roku, ten limit z dwa tysiące trzeciego roku. Od tego czasu średnia warszawska pensja wzrosła nominalnie o ponad czterdzieści dwa procent. Wzrost cen biletów, który kosztował Hannę Gronkiewicz-Waltz utratę mandatu społecznego, no bo wyniki referendum z dwa tysiące trzynastego roku, choć niewiążące niewątpliwie na to wskazują, wyniósł siedemdziesiąt procent w przypadku biletu dwudziestominutowego, ten wzrost z dwa tysiące trzynastego roku, pięćdziesiąt siedem procent w przypadku jednorazowego i czterdzieści jeden procent w przypadku biletu miesięcznego. Więc zwróćmy uwagę, że wtedy wzrost cen biletów na komunikację miejską był naprawdę drastyczny. Wreszcie, ostatecznym argumentem przeciw podwyżkom ma być dyskryminacja w domyśle tej biedniejszej części społeczeństwa. No, o tym, że nie może być mowy o żadnej dyskryminacji, już dostatecznie chyba wyjaśniłem na początku tego odcinka, pokazując, jak stawki za parkowanie rozjechały się z tym minimalnym wynagrodzeniem. Ale, ale, obiecałem, że wyjaśnię, dlaczego podwyżki stawek parkingowych mają być dopiero od przyszłego roku. No cóż, sprawa jest bardzo prosta i powiązana właśnie z tym minimalnym wynagrodzeniem, bo od nowego roku ta minimalna pensja będzie wynosić już dwa tysiące sześćset złotych brutto, a zatem górny limit opłaty za pierwszą godzinę parkowania wzrośnie do trzech złotych i dziewięćdziesięciu groszy. Czyli przez szesnaście lat nadal będzie to wzrost o tylko trzydzieści procent. Przecież mówimy tylko o podstawowych stawkach za parkowanie, A nie o tym nowym, jakim jest śródmiejska strefa płatnego parkowania. Górny limit stawek w takiej strefie to trzykrotność limitu zwykłego, czyli będzie to zero przecinek czterdzieści pięć procent minimalnego wynagrodzenia. Dodatkowo opłaty będzie można pobierać również w soboty i niedzielę i to przez całą dobę. No, niestety jest to przywilej dostępny tylko dla miast powyżej stu tysięcy mieszkańców, na co zwracał uwagę między innymi prezydent Sopotu na tegorocznym kongresie Smart Metropolia. Z drugiej strony ten sam prezydent Sopotu oferuje swoim mieszkańcom w tej nowej uchwale dotyczącej stawek za parkowanie przyszłego roku abonamenty w cenie pięciu złotych miesięcznie. Jak widzicie, zatem skala zmian w przepisach dotyczących parkowania nie jest rewolucyjna, jak niektórym komentatorom się wydaje. Nadal mniejsze miasta nie będą mogły pobierać opłat w dni wolne, co oczywiście najbardziej boli włodarzy miejscowości atrakcyjnych turystycznie. Sedno problemów z tym płatnym parkowaniem jest bowiem gdzie indziej. Coś takiego jak strefa płatnego parkowania nie istnieje, gdyż zgodnie z wyrokami sądów administracyjnych każde płatne miejsce postojowe musi być oznakowane za pomocą znaków pionowych i oznakowania poziomego. Czyli postawienie samochodu obok wyznaczonego miejsca w strefie płatnego parkowania nie może być opła- obciążone dodatkową opłatą, tylko wymaga postępowania mandatowego dokonanego przez Straż Miejską albo policję. Zatem każde wprowadzenie odpłatnego parkowania, czyli tej fikcyjnej strefy, będzie się wiązało z likwidacją postoju pojazdów na zasadach ogólnych. A co za tym idzie utrudnień zarówno dla pieszych, jak i dla kierowców. Dla pieszych, no bo słupki, dla kierowców dlatego, że w oczywisty sposób tych miejsc legalnych nawet, no będzie oczywiście mniej. No i jeżeli, jeżeli chcemy szukać winnego takiej sytuacji, no to wskazywam zarówno na pato parkowanie, o którym rozmawiałem w ósmym odcinku podcastu z Kubą Czajkowskim ze Stowarzyszenia Miasto jest Nasze, zapraszam do słuchania. No i właśnie wspomniane sztywne przepisy nakazujące wyznaczanie każdego miejsca płatnego. Cóż, pozostaje tylko liczyć, że samorządy podniosą opłaty dodatkowe również za postój bez wniesionej opłaty, czyli ten w cudzysłowie mandat, który nie jest mandatem, do górnego limitu, który również został powiązany teraz z minimalnym wynagrodzeniem i ten limit od przyszłego roku będzie wynosił dwieście sześćdziesiąt złotych, czyli dziesięć procent minimalnego wynagrodzenia. Cóż, mam nadzieję, że być może chociaż taka kara będzie odstraszać od nieprawidłowego i nielegalnego parkowania. W temacie tego odcinka to już wszystko. Pozostaje mi jedynie rozstrzygnąć konkurs z odcinka przedurlopowego. Książka Nie zdążę Olgi Gitkiewicz wraz z dedykacją autorki powędruje do Arka, który jako pierwszy udzielił poprawnej odpowiedzi na pytania o dotychczasowych gości podcastu. A już niebawem w podcaście oczywiście nowe tematy i nowi goście.
Wszystkim dziękuję za udział w konkursie i zapraszam do regularnego słuchania węzła. Przy okazji chciałem podziękować wszystkim patronom, a w szczególności Piero, Pawłowi Zegartowskiemu i Pawłowi Szczurowi. Jeżeli chcecie dołączyć do grona patronów, zapraszam serdecznie na patronite kropka pl slash przesiadkowy lub na patreon kropka com slash przesiadkowy. Na dziś to wszystko. Do usłyszenia.